W dzisiejszym odcinku zapraszam do oglądania. Siemaneczko moi drodzy, witam was na kanale Max's Farm w kolejnym odcinku. W końcu mam swoje GoPro, także możemy nagrywać sobie z głowy, tutaj z daleka, no i wiele innych ujęć. Także moi drodzy, dzisiaj w planach mamy rozpakować paczuszkę. Właśnie, ostatnio wam mówiłem na odcinku, że dzisiaj będzie rozpakowywanie paczuszki, ale nie wiecie, co w niej się znajduje. Także dzisiaj zobaczcie, co za paczucha do nas przyszła. Nioski już są otwarte z rana, jajeczka sobie znoszą ładnie, no i tak to u nich tutaj wygląda. Moi drodzy, jeszcze dzisiaj pójdziemy do gąsek oraz kaczuszek, w sumie je nakarmić. I moi drodzy, oczywiście walka ze szczurkami. Tak, codziennie dzisiaj najpewniej będę zamykał kotki do środka, także zobaczymy. No i moi drodzy, owieczki też ładnie się chowają, jak widać. Ale moi drodzy, jeszcze wam przypomnę, że mam tutaj na wybiegu ceramki z kogucikiem. Także tak to wygląda. Plus jeszcze by się przydało zrobić ten kurniczek mały. W końcu go zrobić, papę położyć, przykręcić spód, ocieplić jeszcze. No i kurniczek będzie. Także moi drodzy, lecimy do działania. Także moi drodzy, jak widzicie, odpakowuję i mamy tutaj, oczywiście już pewnie się domyślacie po opakowaniu, że są to gniazda po prostu. Ale moi drodzy, są to trochę inne gniazda niż myślicie. Tutaj oczywiście tak samo to wygląda. Czekajcie. No i moi drodzy, mamy, widzicie, tutaj trochę inne to wszystko, ale spokojnie wszystko wam wytłumaczę, o co tak naprawdę chodzi. Są to inne gniazda, także jeżeli potrzebujecie gniazd nieautomatycznych, a gniazd zwykłych, tylko po prostu gotowych, to polecam zakupić. W opisie macie linka do producenta właśnie tych oto gniazd. No i ja zamówiłem właśnie takie sobie gniazda, żeby włożyć je do silek. U silek, jak wiecie, nie potrzebuję automatycznych, wręcz chciałbym takie, że włożę tam słomę, a nie w końcu ta skrzynka cały czas tam jest i wiecie, jak to wygląda. W końcu mamy fajne gniazda, które zamontujemy i będzie to wszystko fajnie wyglądać. Dlatego mamy tu elementy, ja to postaram się szybko skręcić, no i moi drodzy, mamy właśnie takie gniazda. Także zapraszam was do dalszego oglądania.
Także moi drodzy, gniazda złożone. Mamy tutaj nasze gniazda i widzicie, są to potrójne gniazda z wkładem na słomę, czyli po prostu nie są automatyczne, z zamknięciem. Obawiałem się, że nie będą miały zamknięcia, ale na szczęście mają, przez co wiecie, kurki mogę wywalić i na noc mi nie wejdą. Także moi drodzy, gniazda złożone, plus mamy jeszcze, nie widziałem na początku co to jest, a jest to po prostu, są to nóżki, podstawka pod gniazda, także jakby chciał ktoś trzymać na ziemi, to oczywiście podstawkę ma, ale obawiam się, że ja tej podstawki potrzebować nie będę, bo będę to zawieszał tak jak wtedy było, tak mi się wydaje, chociaż jeszcze nie wiem, czy tak to zrobię. Po prostu tam, gdzie jest te stare gniazdo, ale to już sobie na razie włożę do szopy, a przyłożymy później, bo nie mam tu wkrętarki, ale złożone jest, także najważniejsze. A moi drodzy, teraz lecę do owieczek, bo muszę tam znieść cały ten owies, bo przecież tyle tego tamte myszy, szczurki jedzą, że trzeba to po prostu od nich odsunąć. Dobra, lecimy i widzimy się zaraz. Także moi drodzy, jesteśmy u góry. Jest z nami nawet Trixie, nie wiem w sumie po co ona tu przyszła. No i moi drodzy, jest akcja, zwalanie tych worków. Ile tu ich mamy? 6, no z jakieś 13 worków chyba. 13 czy nawet więcej. No coś około, no tam już to mniejsza z tym. Ale no mamy trochę worków do przewalenia, moi drodzy. O, patrzcie, Trixie z Fruzią się tam całują. No i tak to wygląda. No trzeba to brać, moi drodzy. Ja tam będę wam tak filmował, może coś przebiegnie, ucieknie. Sami zobaczycie, gdzieś tą GoPro tam wcisnę. No i tak to właśnie, moi drodzy, jest. Trzeba to zwalić, tylko zastanawiam się, gdzie to trzymać. Jak nie tu. Myślę, że może gdzieś tam w garażu, tam gdzie kład, coś takiego, może kłada wypchnę tymczasowo. No coś tak mnie trzeba powymyślać. Dobra, lecimy, moi drodzy, z robotą.
Moi drodzy, Sisi coś tu wyczuła. Ja właśnie jestem po wyrzuceniu już, no ile? Tu 2, no tu owieczki mi jedzą. Tam 6, także z 8 worków, no może 8, 10 worków, coś takiego. I no i widzimy tutaj przemielone wszystko, moi drodzy. Tam też, Sisi tutaj węszy. No i patrzcie, no. Patrzcie, no dramat, dramat. Po prostu trzeba było to Makcie zrobić, bo bez tego to one by tu miały, wiecie co, raj do końca życia. No, tak to wygląda. Tak jak mówię, wystawię kłada, tam to będę magazynował. Oczywiście to nie zmienia faktu, że tam też mogą nie przyjść, na pewno tak zrobią. Ale wiecie, o co chodzi, tak na tymczasowo, żeby tylko tu wziąć, koty zamknąć i żeby to szło jakoś. No i o, tutaj owieczki często się sprzeczają, bo... Znaczy sprzeczają, o, się siłują, żeby kto do jedzenia lepiej pójdzie bardziej. No i moi drodzy, jeszcze co chciałem wam powiedzieć, że przynajmniej będzie dla mnie motywacja, żeby zrobić kłada, żeby nie stał sobie pod chmurką, także tak to wygląda. No, a czemu ty, powiedz mi, Sisi, to jesz tutaj? To myszki jedzą, a raczej nie ty. <laughs> No, ale Sisi tu czuje, dzisiaj kotki będą zamknięte, wszystkie trzy kotki. No i myślę, że coś chociaż tutaj połapią. Oczywiście jak to wszystko wystawię dokładnie, tu zmiotę, żeby była taka przestrzeń widoczna, wiecie, o co chodzi. No i tak to zrobię jeszcze z tych półeczek, mam zamiar sprzątnąć, żeby ten kurz strzepać, zobaczyć, którędy one ścieżkami chodzą. No i tak to właśnie planuję. Dobra, działam dalej. Także moi drodzy, sami widzicie, jak ten kład wygląda. Cała ośka jest normalnie przestawiona, ale przynajmniej będzie trzeba naprawić. No dobrze, moi drodzy, więc w sumie tutaj mamy ogarnięte. Sami zobaczcie, jak to tu wygląda. Czekajcie, dam wam latareczkę, pokażę wam. Wszystko wyniesione, no jak widać trochę tego wydostały. Teraz wszystko tu trzeba ładnie zmieść.
Tą słomę. Pytanie, co z tą słomą? Czy ją przerzucić tam bardziej, czy może tu w róg, czy na środku? Właśnie zastanawiam się, co z nią. Czy może też do garażu wynieść jak najwięcej tej słomy, w sensie chociaż te tutaj 6 balotków, kostek. No i moi drodzy, co? Jeszcze właśnie pochwalę wam się, co kupiłem, żeby zabezpieczyć w końcu ten dach. No i moi drodzy, tak to właśnie wygląda. Także owieczki tutaj mi towarzyszyły przez cały czas. Cały czas, kurczę, tutaj siedziały i tutaj ładnie mi towarzyszyły. Suzy! Suzy! <laughs> No i moi drodzy, jeszcze mamy właśnie fotopułapkę, która dzisiaj rejestrowała, co się działo. Także zobaczymy, bo w pułapkę nikt nie wszedł. Pułapka w sumie czeka tutaj właśnie, zamknięta była, ale nikt nie wszedł. Także jestem ciekawy, co się działo. No i oczywiście wszystko zobaczymy na wieczornym przeglądzie przy komputerze. No, a w tym momencie ja idę nakarmić gąski oraz kaczuszki. Prawie bym spadł. No jesteśmy tutaj u gąsek i kaczek. Moi drodzy, muszę wziąć poza tym pułapkę na lisa. No co? Cześć wam. Bo pewien znajomy potrzebuje, także muszę pożyczyć. No i moi drodzy, no szara aż taka nerwowa to ona nie jest. Jak wy, kurczę. Proszę, proszę. Tu kaczuszką posypiemy. Patrzcie, jak lecą się najeść. O, gąska razem z nimi. Widzimy, że gąska aż tak z tymi gęsiami tutaj nie jest, jak te kaczki z nią. No co, gąski, nie denerwujcie się, nie denerwujcie się. No, duże jesteście, co? Duże, bardzo duże. Dobra. Moi drodzy, jeszcze lecimy tutaj. O, całkiem fajny poziom w tym stawie jest. Nie najgorszy. Mógłby być lepszy, ale... O kurczę, a tam co? Jajko mamy na wyspie? Zobaczmy. Jakieś jajko tam jest. No. No ale to i tak nic.
Nic z tego. A, jakieś jajko jest. Ale nic nam to nie robi. Dobra. No, także rozsypujemy ziarno. Moi drodzy, jesteśmy właśnie u tych gąsek i kaczek i właśnie prezentowałem na Instagramie, jak śmiesznie to wygląda, gdy gęsi nie dopuszczają kaczek do swojej takiej wioski, powiedzmy, ich domku w zasadzie, a kaczki właśnie spierdzielają, a gąski no trzymają siłę i totalnie je odganiają. Jeżeli chodzi o kaczki, to one niestety nie radzą sobie, jeżeli chodzi o ich domek, no i gąski tam sobie przebywają też. No ale tak już jest, większe zwierzątka są nad tymi mniejszymi, także tu sobie zobaczcie, tak to wygląda, jedzą właśnie sobie, ale widzę, że trochę tą młodszą gąskę odganiają, ale to spokojnie, ta młodsza gąska coraz bardziej tam z nimi chodzi, także będzie dobrze, no. A Daisy przyfrunęła do góry, także jeszcze, jeszcze lepiej, dobra. Ziarnko rozsypane, a my lecimy, moi drodzy, do góry. Jeszcze bym zapomniał klatki na lisa. Lecimy. Moi drodzy, my teraz lecimy zawieźć tą żywą łapkę do właśnie tego znajomego, także ma problem z kuną, no i co? Lecimy zawieźć i jak przyjedziemy, to oczywiście wstąpimy do kogucika Cipka i do Seramek zobaczyć, co tam u nich. Już tutaj wszystko w sumie ogarnięte, jak na dzisiejszy przynajmniej dzień. Tutaj, jeżeli chodzi o te worki z owsem, zostaną one, ten garaż zostanie otwarty. Niech... No, w drzewo wszedłem. Niech ten garaż zostanie otwarty, żeby się przewietrzyło, bo sami wiecie, że te myszy i szczury trochę śmierdzą. Ale no, moi drodzy, na ten moment to bierzemy tak. Ja, czekajcie, pozwolę wam trochę przenieść kamerę. Okej. Dobrze. Jest bardzo dobrze. Także, moi drodzy, no patrzcie, same rude znowuż. Kaczka oczywiście w swoim gnieździe, będę musiał to zlikwidować, bo sami wiecie, że ta kaczka lubi tam być. No a moi drodzy, jeżeli chodzi o myszy, to chyba nic tam nie widać. I szczury oczywiście. Tak mi się wydaje, czekajcie, wchodzimy. Wchodzimy na akcję. No tu jak na razie to nic nie widać. Moi drodzy, dzisiaj już tego zmiatać nie będę. Już lecę na spanko. Ale moi drodzy, jutro za to się wezmę. No i oczywiście dzisiaj będzie wystawiona tu łapka oraz fotopułapka. Także zaraz się za to zabieram.
Siemaneczko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Max's Farm. W dzisiejszym odcinku idziemy sprawdzić, jak tam te szczurki, idziemy otworzyć owieczki, a ja, moi drodzy, was zachęcam bardzo serdecznie, żeby śledzić mnie wszędzie. Na YouTubeku zostawcie subika, na Instagramku tu wam się wyświetla, też tam często jest dużo innych rzeczy z mojego życia prywatnego i tak dalej, także zachęcam ci, którzy chcą ze mną zostać na dłużej. Właśnie, kotki dopiero co wybiegły, Sisi oraz Trixie. Ciekawe, czy coś złapały, bardzo jestem ciekawy. No bo zostawiłem je na noc, tak zresztą jak wam powiedziałem. Także moi drodzy, wchodzimy tutaj teraz z latarką oraz z GoPro. Zobaczymy, czy coś tu się zadziało. Pułapka zamknięta, ale nic tu nie ma, wiadomo, pewnie koty tu nieźle wariowały. Ciekawe, czy fotopułapka coś zarejestrowała. Jeżeli chodzi o coś złapanego, to tak raczej tego nie widzę. Może wiecie, jak to jest. Kot może wyniósł, schował albo cokolwiek innego się zadziało. Nie wiadomo, co tu też się wydarzyło, ale miejmy nadzieję, że wszystko zarejestrowała fotopułapka. Działa? Oj, pytanie, czy się nie przepełniła. Bo wiecie, tu też jest karta pamięci i może być przepełniona. Ale mniejsza z tym, ja biorę tą kartę i oczywiście sprawdzamy, moi drodzy, w domku. Dobra, fotopułapkę też zostawiam, chociaż nie wiem, czy jej nie naładować, ale chyba nie. Dobra, zostawiam i moi drodzy, możemy sobie tutaj wejść na chwilę, zobaczyć, co jest tu grane. Czy czegoś wiecie. Oj no, kubki nie zabrakło, patrzcie, kubki nie zabrakło. Ale poza tym to tu nic nie widzę w sumie. Czekajcie, ja was głębiej tam wpuszczę. Coś, czego ja nie widzę, może zobaczycie. Czy tutaj są kubki? Tutaj. Czy tam czasem nic nie ma? I tam głębiej. Chyba nic ciekawego nie ma, co? Ciekawe, czy coś zobaczycie. Tam też nic. A nic ciekawego raczej nie ma. Dobra, także moi drodzy, lecimy oczywiście na kompika, lecimy sprawdzać pliki i tak dalej. Otworzę tylko owieczki, bo sami zobaczcie, jak pragną wyjścia. No koty zamknięte, ale pytanie, czy coś przyniosło. Mam nadzieję, że będziemy mieć dużo nagrań na fotopułapce, ciekawych przede wszystkim, bo będzie mega fajnie to obejrzeć. Dobra, myślę, że następnym razem jak koty zamkniemy, bardziej tą fotopułapkę damy, tak wiecie, żeby szerokokątna była. Ale zobaczymy. Dobra, moi drodzy, widzimy się zaraz.
Także moi drodzy, wchodzimy tutaj do owieczek i patrzcie, tutaj kurki sobie znoszą jajeczka. Widać zresztą trochę tych jajeczek dużo jest. Bierzemy tutaj ich podstawkę, tutaj kaczka dużo brudzi tej wody. I moi drodzy, oj owieczki, wyłaźcie stąd, wyłaźcie. Jak chcecie jedzonko, to wyłaźcie. Bo ja tu muszę wyjąć to i z tego mam wyjąć jedzonko. To jeszcze bardziej nawet. Dobra. No owieczka, nóżkę. Dobrze. I z tego właśnie im tak nabieram. I tu ładnie z tej podstawki będą jeść. Suzy! Nie widzę. Wchodzimy jeszcze, moi drodzy, otworzyć gniazda, żeby kurki mogły tu ładnie znosić gniazda otwarte. No i tak to wygląda, także lecimy dalej. A w sumie to ja lecę na moje śniadanko, także do zobaczenia. Także moi drodzy, witam was bardzo serdecznie przy kompiku. No i oczywiście dzisiejsze nagrania są mega ciekawe. Jak wiecie, dzisiejsze nagrania pochodzą właśnie no tam, gdzie są szczurki, wiadomo. Ale zamknąłem dwa kotki, Sisi oraz Trixie, właśnie do owczarni na noc. No i fotopułapka zarejestrowała właśnie, jak one łapią te szczurki. Parę ich złapały, sami zobaczycie. Ale wygląda to mega dobrze, także dzisiaj również zakładam fotopułapkę i zobaczycie sami, jak to wygląda, bo naprawdę te nagrania fajnie wyglądają. Także moi drodzy, może zaprezentuję wam już te nagrania. Także łącznie tych nagrań było dosyć sporo, bo jak widzicie, nagrań było tyle. Czekajcie, tyle plus jeszcze tyle, także no prawie dwa razy to, co widzicie tu.
No i nagrań jest mnóstwo, właśnie jak tu albo Sisi, albo Trixie, ale wybrałem z tego dla was takich nagrań, które warto obejrzeć. W sumie tylko warto obejrzeć, bo reszta to jest, wiecie, jak kot chodzi albo nic się nie dzieje. No i mamy, moi drodzy, tutaj 8 nagrań, które warto obejrzeć. Także, moi drodzy, najpierw może zaczniemy od początku, od tego nagrania. No i moi drodzy, te nagranie jest mega, mega ciekawe, bo sami zobaczycie, ja wam to prezentuję. Moi drodzy, jak widzicie, Trixie tutaj na przedstawionym filmiku widzimy Trixie oraz pułapkę, która właśnie dałem również na szczurki pułapkę, nie wiem w sumie po co, no ale sami zobaczycie, że długo nie trzeba było czekać, żeby zobaczyć taką właśnie oto scenkę, także patrzcie. O. Ale niestety nic nie udało się złapać, no ale moi drodzy, kolejne filmiki już takie złe nie będą. Dobra, lecimy następny filmik, moi drodzy, jak widzicie, można było się przestraszyć. Tutaj mamy z kolei szczurka, który ucieka, o, i uciekł sobie dalej. No i to chyba tyle, tak? To chyba tyle, dobra. Kolejny filmik, trzeci, to mamy, moi drodzy, też na pewno coś ciekawego, skoro tu wyróżnionych jest. Aha, przyszła Sisi. No i tak, i właśnie tu mogę wam pokazać, czekajcie, o. I jest szczurek w buźce, złapała go. Także jak widać, warto było zamykać kotki. Oczywiście nie pogardziły sobie tymi zwierzątkami i sobie je no, zjadły. Ale moi drodzy, tutaj kolejne nagranie bardzo ciekawe, jak Trixie sobie tu właśnie czeka. One były bardzo czujne, praktycznie całą noc tam siedziały. Także moi drodzy, mamy tutaj Trixie i proszę, proszę sobie zobaczcie, to jest mega fajne nagranie. Próbuję złapać tam, w tym rogu, patrząc się, a złapała zupełnie gdzie indziej, patrzcie. I ma małego szczurka. Także jak to się stało, w sumie nie wiem, powtórzmy to może jeszcze raz, patrzcie. Jakby spadł jej po prostu z góry, z tych desek, co tam są, wiecie, kojarzycie te deski, gdzie tam mam. No i właśnie to jest to nagranie. Moi drodzy, lecimy z kolejnym nagraniem, to chyba... A nie, tu akurat zdjęcie jest, jak Sisi dziwnie stanęła. No lecimy z kolejnym nagraniem, moi drodzy. Mamy tutaj Sisi i czekajcie, czy tu jest coś?
A nie, tutaj akurat nic nie ma. Kolejne nagranie, moi drodzy, przedstawia z kolei, a tutaj takiego szczurka właśnie, który zaraz chyba gdzieś poleci, z tego co mi się wydaje. Tak, poleci. Przyspieszymy sobie. Aha, no poszedł sobie tutaj. Następnie... A nie, jakoś tam znowuż uciekł szybko. Aha, tutaj błyskawicznie. O, bardzo szybko. No, także moi drodzy, ostatnie nagranie prezentuje nam z kolei takie dość dziwne nagranie, ale to wydaje mi się, że jest to nagranie, bo ono jest 3 minuty później po tym, jak ta myszka spadła z dachu, więc wydaje mi się, że to jest po prostu ta sama, no szczurek, ten sam szczurek, który zleciał jej tam z dachu, powiedzmy, i po prostu ona tutaj jej uciekał i pewnie się nim trochę bawiła, także tak to wygląda od początku. O, widzicie, tak jakby przytrzymała go, jakby jej uciekał, czy tam coś z nim robiła. No i tutaj dalej z nim tam o, idzie. Także to jest raczej to samo. No i tak to, moi drodzy, wygląda, jeżeli chodzi o wczorajsze łapanie. To by było w sumie na tyle, jeżeli chodzi o nagrania Trixie oraz Sisi z owczarni. Wydaje mi się, że mega fajnie, bo jednak trochę tam połapały. No dwa na pewno możemy policzyć, jeszcze nie wiadomo i w innej stronie. No dwa to jest ten liczba, którą na pewno udało się złapać. Zawsze coś, tak? To była tylko jedna noc, dzisiaj również je zamykamy. No a moi drodzy, to by było w sumie na tyle. Pamiętajcie, żeby obserwować mnie na Instagramku, tutaj wam się świetla, subować ten kanał, łapeczka w górę, komentarz na dole. A ja wam, moi drodzy, dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie i widzimy się już w kolejnym odcinku. Do następnego, siemaneczko, elo!